Witam, z tej strony Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Need for Speed Carbon. Jednakże kończymy karierę i przechodzimy do serii prób. I na początek mamy pojedynki w kanionie. No i tutaj serie zostały pogrupowane na tak jakby medale, na brąz, srebro i złoto. Czegoś takiego nie było, można dać, tam były po prostu serie prób, no i była sobie ta próba, no i się przechodziło. Tutaj mamy właśnie ten taki podział. No i zaczynamy. Tutaj jeśli chodzi o tę serię prób, to zostało dodane jakoś do multiplayera, że tam tabele, listy, takie tam pierdoły. Ale to i tak w ogóle nie działa, mi to nigdy nie działało i nie wiem. Tu nawet mamy dodatkowe autko Lexusa, którego normalnie w Carbonie nie ma, ale w szybkich wyścigach jako właśnie to auto i tutaj w seriach prób jest. No wiadomo, z użyciem trainerów da się wszystko. Ale tak normalnie to nie ma. Wyprzedziłbym z chęcią tą Maździnkę. Oho, no to się ładnie zapędziła. Dobra, tego już raczej mnie już nie dogoni, więc to będzie koniec. No cóż. Tak wyszło. No zapiszmy. No, następne srebro, tym razem również mamy jakieś nowe autko. Więc ciśniemy. Może tym razem też mi się uda tak szybciutko wyprzedzić i będzie fajnie. Tym razem kogo tam ścigamy? Aha. No auto do kanionów niezbyt dobrze przystosowane. No chyba, żebym kogoś szybko wyprzedził, ale... Oj, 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 ale tym zarzuca, no nie, nawet nie miałem jak się obronić przed tą kolizją. Nie, masakryczne autko, zarzuca normalnie wszystko. Ciężko się tym jedzie, naprawdę, uwierzcie. No, teraz nawet ładnie. Jeszcze parę takich ładnych zakrętów i spróbujemy go wyprzedzić. Aj, troszkę przesadziłem. Dobra, to chyba nie wyprzedzę i będę musiał normalnie jechać, niestety. Ale próbujmy, próbujmy, może się jeszcze udać. Jeszcze połowy trasy nie ma, za chwilę będzie. Więc w sumie ciągle jest szansa na to, że go wyprzedzę. Dobra. Aj, pięknie, pięknie, pięknie sobie tutaj nabijam punktów, ale to nie to samo, jakbym go wyprzedził. No ale nie chcę go uderzyć, bo to się traci przez to punkty, więc niby bym go wyprzedził, ale trochę się boję o stratę punktów, które i tak by nie miały znaczenia, gdybym go wyprzedził. No i sam we mnie wjechał. Nie, to teraz się wypchaj, teraz to cię wyprzedzam. No, ale to pewnie i tak mi się nie zaliczy, bo już jest meta i wiecie. To nie będzie miało znaczenia. No właśnie, przez to jest etap z któryś tam. Mogłem zahamować przed startem i go przyblokować. Wtedy może bym to załatwił w inny sposób.
Dobra, tutaj muszę uważać, żeby nie wypaść. Ale może uda mi się go zgubić. Nie wyprzedziłem go, no to go zgubię. O, ale będzie ciężko. Chociaż cisnę ładnie sobie na zielonym paseczku, więc fajnie. O, na niebieskim. Jak będzie powyżej 100 metrów, to wtedy będzie... No właśnie, powyżej 110. To wtedy ten... To wtedy jest tak, jakbym go wyprzedził. Tylko że w drugą stronę. No jeszcze jak jest na niebieskim, to w ogóle mi się punkty nie odejmują, więc też jest fajnie. <laughs> A, no cóż. Nie, wygram spokojnie, bo w ogóle punktów nie tracę, bo jest tak daleko. No a co do właśnie tego z przodu, to tutaj na zakrętach i tak mnie będzie podganiał trochę, no i to nie wyjdzie z tego nic. No właśnie. No, on jest na zakręcie, to sobie zdobywam, to jestem z przodu, potem ja wjeżdżam na zakręt i wtedy on znowu mnie podgania, no i tak cały czas można w kółko. I nic z tego większego nie wyniknie. No, tutaj tak już nie zdobędą tych punktów, nie ma problemu. No i spoko. Nie zapisujmy. Ciśnijmy dalej, nie chce mi się. Później zapiszę. <clears throat> No i ostatnie złoto. Tutaj już mamy korwetę, ale tu będzie taki smaczek fabularny, wam powiem. Zaraz zobaczycie. Proszę bardzo, korwetta Crossa ściga BMW M3 GTR. Wiecie, co ja będę chciał zrobić, prawda? Tak. To jest oczywiste, co ja będę chciał zrobić. Tylko musi mi się udać. Tutaj korwetta Crossa ma trochę większą moc, dlatego muszę trochę zwolnić, ponieważ trochę za bardzo wbijam się w tą ścianę. A tak nie mogę. No teraz nie, teraz przesadziłem trochę. Nie no, ta korwetta jakby miała większą moc, to BMW ma za dużą moc, bo ono jest tutaj tak potrasowane po prostu. Ono jest jeszcze lepsze od tego Audi i to jest ciężko zrobić. Bo ta korwetta może jest lepsza od tej mojej i to BMW jest lepsze od tego Audi, ale po prostu te auta są trudniejsze w kontroli. Więc to nie jest tak, że to się wyrównuje, nie? Że on jest lepsze, to jest lepsze, no to powinno mi pójść tak samo. Nie, to jest trudniejsze do ogarnięcia. To się wszystko dzieje tu szybciej i z większą precyzją po prostu.
I będzie, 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 mam cię. Uff, udało się. Dobra. Nie zapisujmy, za chwilę zapiszę. Dobra, następny tryb to jest wyścig w kanionie, aha. No czyli w sumie jeden gracz, bo tutaj można sieciowe dawać teraz. Te wyścigi w kanionie. Kiedyś coś tam próbowałem przez tą sieć, ale to marnie to wychodzi. Dobra, no i to jest po prostu wyścig w kanionie. No, <laughs> co tu dużo tłumaczyć. I mamy fajnie, fajnie stuningowaną Mazdę. Właśnie te auta z serii prób są bajerancko stuningowane, przynajmniej te, którymi my jeździmy. Naprawdę strasznie mi się to podoba. I w sumie jak się serię prób robi tak w trakcie kariery, to to naprawdę fajnie. Fajnie odciąga i zajmuje. I jak ktoś przejdzie w sumie wszystkie serie prób, również na złoto, to naprawdę fajnie, no to jest jednak jakieś osiągnięcie, mi się wydaje. Przykładowo, no tutaj, ten wyścig w kanionie Corvettem, no to ja nie chcę się chwalić, nie, no bo ja nie jestem jakimś tutaj mistrzem w tą grę, ale jak to się już robi, to nie jest jeszcze aż tak źle. Albo na przykład jest drift. Są drifty w kanionach. To na przykład z tym miałem też problemy, jeśli chodzi o na złoto. Jeszcze jest na przykład trudne pościgi, jak na przykład tam jest potem taka seria prób, żeby coś tam zrobić śmieciarką podczas pościgu. No i to jednak wymaga pewnego czasu i w ogóle jakiegoś... No nie da się tego zrobić za pierwszym razem, że wiecie, ktoś siada, gra sobie tam w Need for Speedy, tak wiecie, i siada sobie i od razu za pierwszym razem robi wszystko po prostu, nie? To jednak te minimalne umiejętności trzeba posiadać. No ja nie mówię tutaj na brąz, na srebro, no to jeszcze da się to zrobić, nie? No bo to nie jest jeszcze aż takie trudne. Z tymi złotami jest najgorzej. Zresztą to też w sumie zależy, bo kiedy ja w to grałem, nie? To też na przykład z tego co pamiętam z seriami prób w Most Wantedcie. Ja je pamiętałem okropnie, że tam któreś były już takie trudne. Szczególnie zapamiętałem to, co były punkty kontrolne i się jechało tą policyjną korwetą. To ja na przykład to zapamiętałem jako takie trudne i w ogóle ciężka sprawa. No a teraz jak w to grałem, no zresztą może oglądaliście, no to widzieliście, że nawet to nie było aż tak źle. Tylko w miarę to tam... W miarę mi to wychodziło nawet.
No, i teraz kolejny wyścig w kanionie, tym razem Mitsubishi, jeden gracz. Ja się tu do sieci nie podłączam, bo tu się robi jakieś konta EA, potem się coś robi, czy mam to konto, czy nie mam, no załóżmy, że jest, nie mam i zakładam. Coś się robi i no i nie wiem, to nie działa. Nie wiem, albo nikt to nie gra, albo to nie działa. Jak chciałem z kimś zagrać, to też to nie działa, bo na przykład już byłem umówiony, nie, że tam zagramy sobie w Carbona i wszystko multiplayer. Tutaj na serwerach EA, no bo są konta, wszystko fajnie. No i co, wszystko ustawione, jak tu jesteśmy w jakichś pokojach czy w czymś, no i nie ma, nic nie wykrywa i nie da się. Przez Hamachi by to może działało, ale jak chcieliśmy w Most Wanteda przez Hamachi, to też były jakieś problemy. Ktoś mi tam potem polecał jakiś tam program specjalny do tego multiplayera w Most Wantecie, ale to też, wtedy już mi się nie chciało i nie robiłem z tym. No i nie wiem do końca, jak to jest. Nie wiem, czy te multiplayery działają, dopóki nie wyjdzie kolejna część, czy jak to działa, nie wiem. No bo na przykład momencik, na przykład Hot Pursuit, no to wtedy jeszcze Origina nie było, nie? No to nie wiem, tam się zakładają jakieś konta, jakieś klucze są, czy jak to działa? Przez to, że ja na przykład kupię używaną grę i normalnie mogę grać w multiplayera, czy ściągnę z piracę i też będę miał tego multiplayera, jak to działa, no? No albo Burnout Paradise. No to jest właśnie coś też w tym stylu, nie wiem, jak to może działać. Jak to ma działać tak poprawnie wszystko. W tych grach wyścigowych niby są te multiplayery, a nie wiem, jak to może działać. No jeszcze tutaj w Carbonie to powinno fajnie działać, no bo mamy te karty nagród, że jakieś tryby specjalne, wszystko, nie? Ale w życiu mi się to nie udało zagrać. Tak wyszło, nie zapisujemy. No i tu mamy ostatni wyścig w kanionie. To nie powinno być problemów raczej. No nie no, tu nie ma takich problemów raczej. No to jest normalny wyścig, z normalnymi wyścigami jakoś nie miałem problemu. No tu sobie śmigamy Nissanem, który mi się przypomina Underground 2. Naprawdę bardzo fajna część. A to mnie chcą wyprzedzać, ale ja mam lusterko wsteczne i ja się tak nie dam. A pięknie w zakręt wchodzi. Te znaki, które mnie tu denerwują, ponieważ nie mogę wykorzystać całej tej powierzchni, która mi jest tu dana na drodze. Ale jakoś muszę z tymi znakami żyć. Tak w sumie to one o niczym nie informują konkretnym. Co by było przydatne. No co tu jest? No tu, że jest jakiś nachył, tu, że wolniej, tu, że jest zakręt. Miliony znaków, że jest zakręt. Ograniczenie prędkości, znowu jakiś zakręcik.
I wszystkie znaki chodzi o to, że nachył, zakręty, prędkość. I co chwilę te znaki, no ludzie, no przecież jeden znak wystarczy, on traci ważność dopiero jak będzie drugi znak na końcu, że już tamten znak się skończył ważność. A nie, że oni co zakręt stawiają zwolnij i ograniczenie prędkości i nachylenie. Bo jeszcze te zakręty rozumiem, nie? No bo zakręt się kończy, no i jest inny zakręt, nie? No to wtedy to jeszcze rozumiem, no ale... Ale no i są tutaj odblaski i wszystko na zakręcie, te takie strzałeczki. No i to powinno działać bez tamtych znaków, nie? Oj, będę mógł mieć problem z wygraniem. Ładnie tu ciśnie tym Mitsubishi. Aj, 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 za mocno przyhamowałem. Dobra, tu będzie jeszcze tylko parę zakrętów, więc muszę szybko zdobyć przewagę na prostej. Czyżbym miał problem z wygraniem wyścigu? Zwykłego w kanionie? Jaki gnój! Aj, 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 aj. Powtarzamy, a jednak widzimy, zwykłe wyścigi też nie są takie proste. Dobra. Dobra, nie rozpędzamy się tak dużo tym nitrem. Tylko blokujemy ich, o, tak, tak wiecie. Tak minimalnie. I po prostu utrzymujemy pozycję, bo tam mnie wyprzedził jakoś, nie wiem, nawet nie pamiętam, jak to było. Pewnie na jakimś zakręcie, bo tu przeważnie tak by mnie wyprzedził, bo na proste przecież bym go nie puścił. Po to mam to lusterko wsteczne, żeby ich blokować. Za dużo nitra, za mało nitra zużywam. Bo nie chodzi o to, żeby zużyć całe i wiecie, tylko chodzi o to, że jak jest całe, to żeby nie było całe, no bo wtedy się nie ładuje, a tak no się naładuje i będzie naładowane. Przynajmniej ja to tak zawsze rozumowałem, nie? Że skoro można użyć, no bo i tak się nie ładuje, a tak to się naładuje, no to co za problem, nie? I żeby to minimum zużywać. Żeby to cały czas było w ruchu to nitro. Oj, oj, oj. A pewnie tu mnie wyprzedził, bo to jest taki wredny zakręt tutaj. A nie. Jeszcze nie, to jeszcze nie tutaj. Pamiętam, że wtedy było coś około 70% chyba. No, bo byłem za bardzo zajęty krytykowaniem znaków i oznakowania tutaj. No, i na przykład teraz zużyłem trochę za dużo. No ja wiem, no ale no bo tutaj są takie zakręty, jeszcze mnie doganiają, a nie chcę stracić pozycji. To teraz się zużywa, nie? No niby to jest jeszcze prosta droga, to też można zużywać, ale ja tam lubię mieć zapasik. No to już by mnie wyprzedził. Na tamtym zakręcie gdzieś mnie musiał wyprzedzić. Ale skok.
Dobra, tutaj tylko utrzymać pozycję i to już będzie wygrana. I do mety! No i załatwione. Bez żadnych większych komplikacji. Okej, no nie zapisujemy. Później zapiszę już na końcu, jak już będę miał wszystko. Jak już będę kończył. Co my tu jeszcze mamy? Mamy punkty kontrolne, tak? Punkty kontrolne w kanionie. No dobra, to byśmy sobie podarowali. Mamy już tutaj te zaliczone, więc nie jest aż tak źle. No to mamy jeszcze te najlepsze wyniki, czasy i tak te pierdoły. No i tutaj mamy kolejne punkty kontrolne. Nawet mamy BMW M3 GTR, fajnie. Dobra. No ale to już wszystko będzie w następnym odcinku, tak więc do usłyszenia.